Każdy ma swoje demony. Moim demonem był on, starszy brat, Ibrahim. Wszystko szło dobrze. Czy mi się zdaje, czy dostajesz łomot? Myślałeś, że jestem osłabiony, ale sytuacja w rodzinie zmieniła się na zawsze. W wyniku wypadku straciłem wzrok. Idą tu. Kto? Ibrahim. Do jutra. Mamy do pogadania. Co zrobił? Nie wtrącaj się. Zostaw brata w spokoju. Przyrodniego. Brat to brat. Wiesz, gdzie on jest? Wydzwaniam od 2 dni. Schowaj to u siebie. Chowam towar gdzie chcę. Połowa lokalu jest moja. Będzie po mojemu. Musimy uważać. Poczekać, aż się uspokoi. Nie mamy wyboru. Trzeba to przerwać. Zaakceptuj swoją słabość i uczyń z niej siłę.